Siemaneczko widzowie, z tej strony Kapi Brawl Stars i e, właśnie pod ostatnim filmem dobiliście siedemnaście łapeczek w górę. Może nie dobiliście sześćdziesiąt pięć łapeczek w górę, ale no jak nie chcecie, to nie chcecie. Ale no jak chcecie, to dobijcie, a ja kupiłem ofertę za pięć złotych. No i nagrywamy dzisiaj drugą część ze Scary Teacher w wers- w wersji halloweenowej. Dobra, to dzień jakieś dostajemy darmowe nagrody i tu mamy jakiś darmowy, jakiś prezent tajemniczy, więc sobie odbierzemy. O! Ciekawe. Okej. Okay. I teraz, dobra, wejdźmy. <clears throat> Aha, tu mamy darmowe.
Oh, you are back again?
Nie, nie chcę nic kręcić. I my nic tu nie mamy. Mamy takie coś.
You just missed it.
O Jezu, nie śmiej się.
You just missed it. <laughs>
Dobra, to jest jakieś beznadziejne. Jezu, no reklama. Yy, dobra. Więc, dobra. Yy, dobra, to się, tak, tutaj wchodzimy i napiszcie, czy chcecie część trzecią, to dajcie znać w komentarzach i dobra. Yy, dobra. Czyli teraz musimy zaliczyć to drugie. To trzecie chyba będzie najbardziej ciekawsze. Dobra, widzowie. <clears throat> Jestem mega tego ciekawy. No i dobra. Zobaczymy. His time make me forward get. Aha, dobra. No i zobaczymy teraz.
How dare you touch my flowers! Next time I'll spray my green fertilizer on them so they sneeze for a whole week.
Okej, więc no szukamy jakichś rzeczy, których nie było. No i dobra, tutaj gdzieś był energetyk. Tutaj. No był tu jakiś energetyk, kurczę. Ale w sumie tak mam nieograniczony, no bo energetyki nam dają siłę, ale no wy nie pijcie energetyków, co nie? Bo to po prostu gra jest, co nie? Może wam daje energię, ale to jest bardzo niezdrowe i no, więc nie pijcie. O, już w pułapkę wpadł. Dobra, biorę ją. Podsadzę jej tu, o.
E, dobra. Mm, musimy teraz, teraz szukamy. Ona jest, dobra. Mi się wydaje, że ona teraz będzie na górę przez kuchnię tam chodziła. Jezu, już mnie goni. O, ćwiczy sobie. Ty no, nie ćwiczyła w ostatnim odcinku. Nie, nie ćwiczyła, więc no, nowość. Czekajcie, ja mi się wydaje, ona będzie tutaj szła, więc ja jej tutaj już pułapkę rzucę. Kurde! Kurde, ja w nią weszłem. Nic nie straciłem, wszedłem. Nic nie straciłem, ale no, to nie tak miało być. Tak ona na górę wchodzi. Dobra, musimy poszukać rzeczy jakichś. Dobra, to są nietoperze. Okej, wiem już, co nam będzie potrzebne. Co tu? O, duchy! Duchy, duchy. Aha, ale to jest błąd chyba w tej dyni. A tych pułapek to tyle nie było. O, siema, siema. Tym razem się ciebie nie wystraszyłem. Ech. Kurczę, no nic nie mogę znaleźć. Co my mamy tą rękę znaleźć, czy co? Bo ja nie wiem. Mamy, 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 mamy. Dobra, mamy, mamy, mamy. W sumie jej tu nie było. Jezu, nie ma, dobrze. Yy, czekajcie, ja sobie to przetłumaczę. Więc no, poczekajcie chwilę i ja sobie to przetłumaczę. Mam coś znaleźć, czym będę nawozić kwiaty. Czy ja mam jakieś kwiaty w ogóle nawozić? Nie wiem dokładnie, ale może te kwiaty? Nie wiem. Kurczę, nic nie działa. Ja nie wiem, czy mam nawozić kwiaty. Tu jest coś. Nie było tego, no to to jest. Wiecie co? Mi się mi widzowie wydaje, że coś to będzie na zewnątrz nawozić, no bo takie, takie bardziej na strychach, w piwnicach się takie coś, coś żeby nawozić kwiaty niby, co nie? To tak mi się po prostu wydaje, że to gdzieś będzie na zewnątrz. Ale tutaj creepy. Dobra, chodźmy do tego domku. Chodźmy do tego domku. E, dobra. No i czy tutaj coś mamy? No i z czym będziesz nawozić kwiat? No chyba może benzyna, czekajcie. Może benzyna zadziała, ja nie wiem. Może benzyna zadziała. No zobaczymy, zobaczymy.
Ty, gdzie ona jest? Ona chyba będzie tutaj teraz wychodziła. O, tutaj ciemnica, co nie? Mogła sobie jakieś kurcze lampy zrobić, nie wiem co, bo... Ojej. O, pułapkę już, już zostawiłaś mi, no świetnie, brawo. Ja tu nic nie widzę, widzowie. Widzowie, ja tu nic nie widzę. Ja tu nic nie widzę, widzowie. Ja tu nic nie widzę. I się teraz tam wydostać, widzowie. O. No tam już nie będę ryzyko, ryzykował. Ale jak mamy coś mieć do kwiatów, to, no to chyba benzyna, ale nie wiem. O to... Ale czekajcie. Czekajcie, co może być z-, powiązane z kwiatami? Takie coś właśnie, takie urządzenie. Tak, bo to służy do kwiatów, co nie? To służy do kwiatów, może to zadziała, ja nie wiem, ja nie wiem. M-, mi się wydaje, że ta benzyna nie będzie chyba potrzebna. Ale dobra. Eee, mm, czekajcie, może weźmiemy sobie... Czekajcie. Bo mnie tak zastanawia to, co to jest, bo ja tego wziąć nie mogę, co nie? Ja tego wziąć nie mogę. Ja tego wziąć nie mogę. Ej, aha, jest tu czerwone i ten. Dobra, weźmy sobie to. Czekajcie. Może coś trzeba z tym zrobić, ja nie wiem. Czekajcie, może można coś z tym zrobić. Widzowie, działa. A widzowie, jest problem, bo to i to działa. No to chyba to niebieskie. Ja nie wiem.
Why hold a singing competition?
Ej, patrzcie, co to jest? Koniec? Nie. Dobra, i co teraz? Ja nie wiem, czy iść czegoś szukać, bo ja tam na górze nic nie widziałem. Teraz wróćmy do tych kwiatów i co, zobaczmy, czy to pasuje. Tak po prostu. Patrzcie, działa coś. Działa, patrzcie, coś działa. O, widzicie, coś działa. Patrzcie, już tego nie mogę użyć. Dobra, u-, chyba... Nie no, wszystko chyba nie jest, co nie? W razie czego cho-, schowajmy się. Ale mi się wydaje, że wszystko nie zrobiłem, ja nie wiem. Ja nie wiem.
Witching hour is here!
Co ona się tak cieszy?
Up and away! Let's
Co? Źle. O Jezu, widzowie, ja mam to źle. No to jeszcze raz. Ej, co ja źle zrobiłem? Może, ej, a, ej widzowie, a może, musi, a może musiałem to zielone dolać? No, może to zielone, a nie niebieskie, kurczę. Mi się wydaje, mi się wydaje, że to zielone było trzeba dolać. Dobra, widzowie, pominęliśmy sobie tą scenkę, bo już wiecie, jak wygląda. I no, dobra, chodźmy po te rzeczy. Chodźmy, chodźmy po te rzeczy, co mieli, co wtedy byliśmy. Bo to będzie nam potrzebne. Ja się jej boję trochę. Bo ja nie wiem, czy ona teraz jest, czy to kibel? Nie. Ej, chodźmy do niej do kibela. Do toalety, znaczy, przepraszam, do toalety. Nie wiem, gdzie ona jest, ale dobra, szybko bierzemy to. To też sobie weźmiemy. Dobra, ona jest tam. Kurczę, no nie goń mnie! No zostaw, proszę! Nie, no proszę, zostaw mnie. A! Ona jest tutaj! Ej, widzowie! Ta babcia sobie wymyśliła, że z jednej strony będzie biegła. No nie, no błagam. No zostaw mnie! Babcio! Aha! Dobra, widzowie, wiecie co? Szybko!
Stay out of my house, you little brat!
Ej, widzowie, to jest taki trend, że coś tam babciu, zostaw mnie. No i potem bym wziął ciasto i coś tam, jak było to z babcią grani i coś tam było, babciu, nie dogadamy się. Coś takiego, nie wiem. No kurczę, chcę iść do kuchni. Ona, ona mi do kuchni zabrania iść. Ej, ona jest, ej, ona jest szybka.
I will make sure you'll never bother me again.
Czekajcie, spróbuję w nią rzucić.
Stay out of my house, you little brat!
Kurczę, ej, to miało ją zatrzymać.
I will get you now, brat, and skin you alive!
Ej, ale ma tutaj ciastko, ciasto, co nie? <laughs> Dobra, widzowie, za reklamę mogłem sobie życie ogrodzić, więc no... Chociaż to i teraz, dobra. Ej, ona z tym ciastem teraz będzie chodziła. X D. Ej, X D, bo ona będzie z tym ciastem teraz chodziła. Teraz musimy wziąć klucz, żeby w ogóle stąd wyjść. W pułapkę weszliśmy, ale to chyba nic. E, dobra, więc no musimy to tamtego dolać. Bo ja tutaj coś rozumiem, że coś tam wtedy na początku pisało, to coś tam musi mieć alergię na kwiaty, czy coś dolać? Chyba, że mieć, miała alergię na kwiaty, coś takiego.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Bo mi się przypomniała aletrik, coś takiego, nie wiem, nie wiem. Co to znaczy, ale mi się przypomniało po prostu, że to jest alergia. Ale ja uśmiechnięty, uuu. Dobra, i teraz co? Tutaj jak źle zrobiliśmy, to ja nie wiem, czy jeszcze, będzie, jeszcze trzeba coś wziąć, czy co? Czekajcie. No, a teraz na zielono pryska. Aha, działa. Dobra, uciekamy. Nie wiem, może dobrze, może źle. Więc to teraz ryzyko. Ej, pozwiedzajmy tutaj w ogóle okolice. Można, jak może tam do końca? Nie wiem. Kurde, nie można. O, a tutaj też coś ma dom. A można wejść? Ty, ale coś można. No nie, ale babcia musi być najlepsza. Tutaj są spokojni sąsiedzi, ale ona to najbardziej. Kurczę, na miotle se leciała z radości, że jej kwiaty urosły, bo nie wiem. O, uwaga. O Boże, fuj. O, udało się! Ej, widzowie, udało się. Udało się. Udało się, dobra widzowie. Na tyle w tym odcinku, jeżeli, jeżeli chcecie kolejną, ostatnią, trze- trzecią część, mam nadzieję, że dobijecie sześćdziesiąt łapeczek w górę. A i ktoś mi pisał w komentarzu, że na początku powiedziałam, na początku powiedziałam, że sześćdziesiąt łapeczek w górę, a na końcu sześćdziesiąt pięć łapeczek w górę. I teraz to zdałem sprawę, że teraz też, więc sześćdziesiąt łapeczek w górę i nagrywam i kupuję, no to nagram za pięć złotych te wydarzenie i będzie aż ich pięć, więc możecie wybrać te, no i dajcie, zostawcie coś po sobie. No i widzimy się w kolejnym odcinku.